Jak widzicie, powróciłem do mojego starego konta, na nim już myślę, że kilka odcinków z... nagram, więc zaraz zagram. Znaczy wciskam zagram, więc się pomyliłem, więc zobaczymy, co da. Okej, widzowie! Stumble stumbles. Jup. Ja pier... Oj, oj, to miałem takie problemy. Widzowie, nie no. Tam takie problemy były, że szok! Ja pier... <coughs> Jak ja się tu ratuję, co jest grane? Dobra, z tego na to i barierką chcę przejechać. Y. Co? Widzowie! Lecimy, bo zaraz nie przyjdziemy. I tyle będzie y, w temacie. <laughs> Dobra, bariereczką. Albo nie. Jako? Sprawdźcie, który byłem, bo nie wiem, chyba szesnasty. Losuję, losuję. Co, już minutę? Widzowie, jedna rundka trwała minutę? Co jest? Dobra. Co tam da? Y. Dobra, dobra, dobra. To też może być, jak widzicie. To też może być, widzowie. Dobra. Z tego na to. Dobra. Okej, widzowie. Co? O! Co jest? Jak mnie te kolce kozacko wywaliły, widzowie. Jo. Co jest grane? Dobra, z tego na to. Dobra. Lecimy. Nie śpimy. Dobra, kula, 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 kula. Kula, dobra. Dobra. Kuźne kula. Kula! Dobra, lecimy. Przechodzimy na metę. Okej, widzowie, losuję mapkę. Hani dropa da? Czyżby dała Hani dropa? Zobaczymy. Albo Black Ninja. Block Dash! To jest! Dobra, widzowie. Block Dash. Block Dash! Let's go! Ej, ej, ci ludzie mnie zablokowali prawie. Ale była beka, jak mnie boty blokują. Ale beka była. Dobra. Ej, ja się przeskierowałem do Block Dasha, bo jak widzicie, mam ninja. Jo. Ej, prawie, ej, prawie wpadłem do laserów i by było. Serio. Dobra.
Kolce. Nie! Nie! Widzowie, odpadłem. Chciałem tego, wiecie, trika z kolcami zrobić, co mi tak wybije. A cię, panie. Dobra, widzowie, kolejna rundka. Dobra, widzowie. Pójdziemy sobie tutaj. Skoczymy z tego na to, z tego na to. Ej. Prawie spadł. Łeb. Dobra, z tego na to nie będę już tym trikulcem ryzyk ryzykował. Patrz, chciałem bardzo pokazać dla Kliuka trika. Kurde, nie wyszedł. Aj. Dobra. Spróbuję wejść na młot, albo i nie, bo nie, nie przejdę. Dobra. Nie, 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 nie. Dobra, dobra. Nie, szybko! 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 Nie, widzowie! E, dobra. Hubyl stubyl. Ścigaj się do mety. Lecimy, lecimy, lecimy. Ej, pierwszy jestem, dobra. Co? Ej, wciskałem spację. Mi nie wciskało, patrzcie, bo coś takiego, że wciskałem cały czas spację i mi nie działało. Dopiero. Ej, to było takie podejrzane. Cały czas wciskałem spację. I to mi nie działało, serio. I napiszę w komentarzu, czy też tak kiedyś mieliście. O nie, ty! Zapomniałem, że to tylko szesnaście graczy przychodzi. Nie, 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 widzowie. Wtedy nie przeszedł, teraz zapomniałem. Jedź! Dobra! Dobra, rysuję mapkę! Dobra. Hubyl, stubyl, ścigaj się do mety. Spróbuję być pierwszy. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Teraz działa! Brawo! Spacja widzowie mi ożyła. To jest spacja mi ożyła. Ja cię kręcę. Spacja mi ożyła. Taki ja. Widzowie! Cud się stał! Po prostu święty cud!
E. Co się tam stało? Przechodzimy! Okej, widzowie! Bo ja tam pysi moje zdjęcie pok pokazuję. Mojej kuzynce. A tu babka się... Ale sobie patrz, patrz Klimek, tu można zeskoczyć. To pierwszy klik do Klimka pokazany. Możecie też wpadać na jego kanał i subskrybujcie. Albo mnie subskrybujcie, bo jego projektem chcę pobić w sumach. Klimek to Kamil ma na imię, jakby ktoś nie wiedział. Nie! Ja pier... O, ja cię. No nie przeszedł, to na tyle oglądaniem tego odcinka. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, suba. Ja się z wami żegnam.